No jak to wygląda, no? To wygląda okropnie, po pierwsze. Po drugie, jest tak uciążliwe dla mieszkańców.
Wieszanie hamaków i tak dalej pod publiczkę to wydaje mi się, że bardzo prymitywne.
Plac stworzą ludzie, a nie infrastruktura.
Ja w ogóle nie wiem, co z tego prototypowania ma wyniknąć tak naprawdę.
Poczekajmy na wyniki prototypowania, żeby móc rozmawiać w ogóle o skali przekształceń.
Plac Orła Białego w Szczecinie. Miejsce, które powinno być wizytówką Szczecina. Miejsce, które powinno tętnić życiem. Stworzyć takiego miejsca jednak żadnej władzy w Szczecinie się nie udało. Były już pomysły, były projekty, były koncepcje, jednak wszystkie z nich zostały storpedowane. Teraz Piotr Krzystek i jego urzędnicy wymyślili prototypowanie.
To prototypowanie to jest taki proces projektowo-badawczy, który służy do tego, żeby wypracować rozwiązania docelowe, zmiany takiej docelowej w przestrzeni w oparciu o zdiagnozowane potrzeby użytkowników tego miejsca, w którym pracuje osoba zajmująca się prototypowaniem.
Nie można jakoś prościej?
<laughs> To jest chyba najprościej, jak to zrobiłem, jak mogłem to zrobić.
Nie, na pewno odbiło się to w przeciągu już teraz praktycznie jest drugi miesiąc i na pewno odbiło nam się to na obrotach, bo tak jak podkreśliłem, jednak jeżeli jest ładna pogoda, to jeszcze w miarę ludzie spacerują, ale jak już trochę zachmurzone jest, pada deszcz, już tu nikt po prostu nie przychodzi, bo jednak nie ma gdzie auta zaparkować i naprawdę jest pusto.
Gdzieś mieszkańcy podobno mają się integrować, ale przecież tu nikogo nie ma. Widzi pan kogoś? Jedna osoba siedzi.
Plac Orła Białego jest studnia, hałas się niesie bardzo wysoko. Jeżeli chodzi o igrzyska, to nie jest miejsce dla młodzieży. Ja nie mam nic przeciwko, żeby młodzież się bawiła, ale akurat nie tutaj.
To miejsce powinno działać jako taka naturalna przestrzeń do różnego rodzaju przedsięwzięć. Ale to długi proces. Oczywiście to nie są zmiany rewolucyjne i nie o to w nich chodzi.
Wieszanie hamaków i tak dalej pod publiczkę to wydaje mi się, że bardzo prymitywne.
W tym momencie koszty prototypowania to około 360 tysięcy złotych. To jest ta kwota, która była podawana już przez Urząd Miasta. Na to się składa zakup mebli miejskich, te meble, które tutaj widzimy, ławki zgodne z katalogiem mebli miejskich, donice porozstawiane po całym obszarze placu. To też koszt wykonania badań komunikacyjnych.
Kwota jeszcze wzrośnie.
Zobaczymy. W sensie myślę, że jeżeli wzrośnie, to niewiele.
Oczywiście wszystko, co w tym procesie będzie jeszcze w pozycji kosztowej się pojawiało, podsumujemy w pewnym momencie i ta informacja będzie upubliczniana. Takie było nasze założenie od początku.
Tak co widzę, no to tak jak jest teraz, pusto. Chyba że jest jakaś impreza robiona, tak? A nie mam więcej nic do powiedzenia, jest beznadziejnie.
To miejsce przede wszystkim ma przyciągać ludzi, kiedy też się tam nic nie dzieje. Bo wiadomo, jeśli są jakieś imprezy, wydarzenia większe, tak jak jarmark Jakubowy, to ci mieszkańcy tam i tak przyjdą.
Życie w Szczecinie toczy się trochę na deptaku Bogusława i na przykład tu, na bulwarach. Może to i smutne, ale życie w Szczecinie toczy się też w centrach handlowych.
Szkoda, że to się nie wydarzyło już wiele lat temu, prawdę powiedziawszy, dlatego że jak patrzymy na stare zdjęcia Placu Orła Białego, to on był parkingiem w latach 90., 80., 70., nawet 60. Niestety ta funkcja parkingowa absolutnie zdominowała tą piękną przestrzeń przez wiele dziesięcioleci i myślę, że jest to pewien kierunek w ogóle przekształceń, który przed nami, jeżeli chcemy zmieniać miasto w stronę uspokojenia tych najcenniejszych terenów miejskich, takimi są niewątpliwie też Plac Orła Białego.
Stoimy pośrodku placu. W tej chwili z tego punktu widać około 15-16 samochodów nieprawidłowo zaparkowanych. Te samochody nie zniknęły i nie znikną. Ludzie muszą jeździć, a propozycje miasta są co najmniej śmieszne.
No są tutaj instytucje, tak? Są ludzie, którzy mieszkają, to powinno być jakoś w ten sposób rozwiązane, żeby... Bo ja rozumiem, że ktoś tu przyjeżdża, nie wiem, do kawiarni, na zakupy i tak dalej, no to rozumiem, że może samochód zostać gdzieś indziej albo w ogóle nie skorzystać. Natomiast osoby, które tu mieszkają i przyjeżdżają do pracy, no to jest trochę słabe, tak?
Na pewno trzeba w tych planach uwzględnić miejsce parkowania, o których na razie póki co nic nie wiemy. Wiemy natomiast, że przedłużono prototypowanie do końca października, a chcielibyśmy, aby mieszkańcy mieli jakąś alternatywę także do zaparkowania samochodu. Czy to przez wybudowanie parkingu wielopoziomowego, czy też wydzielenie jakiejś strefy w okolicy.
Po skierowaniu pytań do Urzędu Miasta o budowę parkingu podziemnego na placu Orła Białego lub wyznaczeniu miejsc alternatywnych do parkowania otrzymujemy następującą odpowiedź.
Prototypowanie placu Orła Białego ma określić realne potrzeby mieszkańców również w sferze potrzeb parkingowych. Po zakończeniu badań i podjęciu decyzji na temat ostatecznych rozwiązań komunikacyjnych w tym miejscu zostaną podjęte działania związane z budową alternatywnych miejsc, które zaspokoją potrzeby parkingowych użytkowników Starego Miasta.
Według ostatnich założeń Urząd Miasta chciał przeznaczyć na remont, rewitalizację tego placu 12 milionów złotych. To znacznie mniej niż przeznaczył na przykład na inwestycje na bulwarach. Może zwyczajnie jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
8 milionów, które miało być dedykowane przekształceniu placu Orła Białego i 4 miliony dedykowane ulicy Tkackiej. O tych kwotach dzisiaj w ogóle nie mówimy, dlatego że nie wiemy jeszcze do końca, w którą stronę przekształcenia będą miały miejsce i jaki będzie ich charakter.
Miasto unieważniło konkurs, który został rozstrzygnięty decyzją sądu konkursowego. Unieważniło, nie wypłacając nawet nagród uczestnikom tego konkursu, więc oczywiście rozgoryczenie jest.
Wiadomo, ile Urząd Miasta już wydał pieniędzy przez te lata na ten pomysł rewitalizacji Placu Orła Białego? Trudno podliczyć.
Przyznam, że nie znam dokładnej kwoty. Było to kilka podejść o różnym charakterze, były zajęcia warsztatowe, były prace konkursowe. Nie jestem w stanie podać tej kwoty w sposób precyzyjny, ale uważam, że to już jest i tak wystarczająco dużo podejść. Musimy to po prostu doprowadzić do kolejnej fazy i mam nadzieję, że właśnie moment, w którym teraz jesteśmy, wewnętrznie jestem przekonany, że to jest ten moment, gdzie pójdziemy dalej z tym projektem.
Nie chcę oceniać decyzji pana prezydenta. Natomiast ja sama z żalem przyjęłam informację o tym, że pan prezydent unieważnił ten konkurs.
Ten projekt zmierzał do tego, żeby z tego placu, żeby nadać mu po prostu jakąś jakość przestrzenną. W tej chwili ten plac jest, no, zresztą taki był powód rozpisania tego konkursu. Wszyscy przez lata odczuwali dyskomfort związany z placem, z jego funkcjonowaniem, z jego chaosem estetycznym, z jego po prostu, powiedzmy sobie szczerze, brzydotą zwyczajną, bo wszystko to, co nas otacza, jest dziełem jakiegoś kompletnego przypadku, nawarstwiających się prac, remontów, decyzji nie wiadomo jakich. To był krok w kierunku uporządkowania. Miał powstać piękny plac, wspaniały park. Wszystko miało być pięknie na nowo urządzone i to miała być ta wartość, która przyciągnęłaby ludzi.
Na pewno proces zmiany tutaj dobrze zaprojektowany, długotrwały i konsekwentny, no, może doprowadzić do tego, że ten plac będzie centralnym placem miasta. <laughs> Ja jestem z wykształcenia architektem i filozofem.
Mhm. Wcześniej już pan w CV ma jakieś prototypowania, jakieś projekty zaliczone?
Pierwsze prototypy robiłem w Katowicach, kiedy jeszcze tam pracowałem, potem na Placu Nowym w Krakowie. Ten projekt się cały czas rozwija i trwa od 2017 roku. Na ulicy Ząbkowskiej w Warszawie, teraz pracuję w Szczecinie, pracuję też równolegle w Gorzowie Wielkopolskim, właściwie rozpoczynam. No i najważniejszy projekt, który zrobiłem w Dąbrowie Górniczej dla ulicy 3 Maja. Taki projekt, na który zwróciło uwagę już Ministerstwo Rozwoju jako wzorcowy projekt rewitalizacyjny.
Czyli pan nie jest ze Szczecina, jak zrozumiałem.
Nie. W Szczecinie, znaczy, co to znaczy być ze Szczecina? Mieszkam w Szczecinie i I pracuję, tak, mieszkam w Szczecinie i pracuję tutaj nad tym projektem.
A mieszka pan w Szczecinie, tak? Od kiedy?
No do Szczecina ściągnął mnie ten projekt, więc jakby tutaj się pojawiłem dopiero w tym roku.
Aha. Czyli od niedawna właściwie.
Tak.
Mhm. No to właśnie o to mi chodzi, czy pan jest mieszkańcem Szczecina? Tak się pan określić nie może, jak rozumiem, bo pan jak jutro będzie projektował coś w Ustrzykach Dolnych, to pan będzie mieszkał w Ustrzykach Dolnych, żeby poznać specyfikę tego miejsca.
Tak.
Tak samo jest tutaj.
No to jest za duża teza.
Zakładam, że ten proces się już rozpoczął i jest w tym sensie procesem nieodwracalnym. Teraz ustalamy tylko tak naprawdę intensywność tej zmiany, jej zakres, kolejność odpowiednich działań. Musimy w tym sensie zrozumieć wszystkie uwarunkowania i ułożyć to w dobry plan.
Jak to będzie wyglądać, to rzeczywiście jest dla mnie zagadka, no bo w tej chwili lato się kończy, za chwilę te wszystkie gadżety prototypowania znikną stąd i co dalej? Zostajemy z brzydką przestrzenią, na której się nic nie wydarza. Nie wiem, jak miasto zamierza poprawić jakość tej przestrzeni, zrezygnując z architektów.
Prototypowanie jest dla nas tematem dosyć nieprzemyślanym.
Nie sztuka jest wyrzucić miejsca parkingowe i przejazd.
I no naprawdę jestem, no wszyscy są niezadowoleni.
Miasto im tutaj szykuje horror, no.
Jesteśmy na starcie pewnego projektu. Prosimy wszystkich o to, żeby nas w tym wsparli, bo myślę, że możemy jako miasto uzyskać w efekcie procesu coś naprawdę wyjątkowego.